Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat Mszy Świętej. Jak się pewnie zorientowaliście po moich vlogach, ja dość często uczestniczę w Mszy Świętej i chciałam dzisiaj w tym filmie wyjaśnić, dlaczego jest to dla mnie takie ważne i co mi daje chodzenie na Mszę Świętą. Bez zbędnych wstępów chciałabym zacząć od razu od swojej historii, bo myślę, że właśnie przykład z życia będzie najbardziej interesujący w tym temacie. Chciałabym Wam na początku opowiedzieć, jak to wszystko u mnie wyglądało, jak często chodziłam kiedyś na Mszę Świętą, co sprawiło, że zmieniłam swoje podejście i swoją częstotliwość oraz jak to wszystko wpłynęło na moje życie. Dlatego zaczynajmy. Muszę Wam się przyznać, że przez większość mojego życia chodziłam na mszę świętą tak jak zwykły, przykładowy katolik wychowany w katolickim domu, czyli raz w tygodniu. Czasami zdarzało się, że było to raz na dwa tygodnie, bo źle się czułam, bo nie miałam ochoty, bo jakoś po prostu nie czułam tego, żeby iść na mszę świętą, ale przeważnie chodziłam po prostu jak każdy w niedzielę do kościoła i na tym się kończyło tak naprawdę wszystko. Oczywiście wiadomo, że jeżeli przychodził październik, to czasami chodziłam na Różaniec Święty, a jeżeli był Wielki Post, to po prostu bywałam na Drodze Krzyżowej. Ale nigdy jakoś nie chodziłam zbyt często na mszę. To kiedy pojawiałam się w tygodniu w kościele, budziło raczej zaskoczenie niż taką totalną normę. Ale wszystko zmieniło się, kiedy przystąpiłam do pierwszej wspólnoty. Ale może przybliżę wam to jeszcze bliżej. Kiedy właśnie zaczęłam chodzić na pierwsze spotkania w wspólnocie Siloe, która była właśnie moją pierwszą, pierwszą wspólnotą, jeszcze wtedy wspólnotą młodzieżową, zauważyłam, że są osoby, które bardzo często chodzą na mszę. Chyba po pół roku zorientowałam się, że istnieje kilka takich osób, które chodzą codziennie na mszę świętą. I muszę wam się przyznać, że kiedy o tym usłyszałam, miałam takie dość skrajne poglądy i odczucia, bo z jednej strony podziwiałam takie osoby, że potrafią się zmobilizować, że dają przykład, że to im jednak służy, że im to wiele daje, a z drugiej strony dziwiłam się, że po prostu im się chce, że nie mają nic ciekawszego do roboty, co tak naprawdę daje chodzenie codziennie na mszę świętą i czym się to po prostu nie nudzi. Później zafascynowana postawą innych osób próbowałam chodzić właśnie codziennie. Niestety muszę wam powiedzieć, że dwie pierwsze próby były totalnym fiaskiem, bo wytrzymywałam może tydzień, może dwa i nie chciało mi się chodzić codziennie. Chodziłam co drugi, co trzeci dzień i po prostu tego nie czułam.
Myśl, robiłam to wszystko przez siłę i nie było to takie autentyczne. Stwierdziłam więc, że takie codzienne chodzenie na mszę świętą nie jest chyba dla mnie, że to nie jest mój tryb wiary, to nie jest mój tryb odczuwania i postanowiłam zostać właśnie przy mszach niedzielnych. Tak minęło chyba bodajże pół roku, jak nie rok, po czym temat wrócił do mnie jak bumerang. Do codziennego chodzenia na mszę zaczął mnie przekonywać mój przyjaciel. Ja oczywiście, mając doświadczenia z zeszłego roku, nie będę ukrywać, broniłam się przed tym, ponieważ tłumaczyłam, że tego nie czuję, że to się nie uda, że ja często mam problem z tym, jak wyjść z domu. I, i jakoś próbowałam się z tego wszystkiego wykręcić. Jednak mój przyjaciel miał bardzo silny charakter i był równie uparty jak ja i mi nie odpuścił. Stwierdził, że on mnie będzie zapierać, że on mnie będzie codziennie brać na mszę, że mu na tym zależy, że to dobrze mi zrobi, kiedy będę chodziła codziennie na mszę i że wszystko w moim życiu się pozmienia. I muszę wam powiedzieć, że zgodziłam się tylko i wyłącznie dla świętego spokoju, przekonana tym, że sama go zniechęcę swoją postawą, marudzeniem, że dzisiaj mi się nie chce, oraz tym, że w pewnym momencie on również zmęczy się przychodzeniem po mnie i, i po prostu sprawa rozejdzie się po kościach. Nie chciałam jakoś tutaj się z nim kłócić, sprzeczać. Stwierdziłam, że dobra, spróbuję, dlaczego by nie, czas to wszystko zweryfikuje. I muszę wam powiedzieć, że od tamtego momentu przez chyba bite trzy czy cztery lata chodziłam praktycznie codziennie na mszę świętą i fantastycznie wspominam tamten czas. Oczywiście to nie było coś takiego, że po pierwszym tygodniu już zakochałam się w chodzeniu na mszę i, i wszystko tak naprawdę przestało się liczyć, bo to wszystko przyszło z czasem. Na początku chodziłam tylko i wyłącznie dlatego, żeby nie sprawiać przykrości mojemu przyjacielowi. Później z czasem zaczęłam chodzić na mszę świętą, bo zaczęło mi się to podobać. Codziennie wychodziłam z domu, miałam kontakt z różnymi ludźmi, poznawałam masę fantastycznych osób właśnie w kościele, czy tam po kościele, bo z tamtego czasu był również taki zwyczaj z parafii, że po mszy wychodziło się przed kościół i po prostu rozmawiało się z ludźmi i to było super w tamtych czasach. Dzięki temu poznałam właśnie wiele fantastycznych osób, nawiązałam wiele fantastycznych znajomości, które trwają do dziś. I tak mnie to wszystko wkręciło, że chodziłam na całej tej atmosfery, ale nadal tej mszy świętej nie czułam. I muszę wam się przyznać, że chyba po roku czy po półtorej roku zaczęłam czuć, że to mi coś daje. Daje mi wewnętrzny spokój i jest jakoby takim paliwem na drogę. To znaczy, Chodzenie na mszę świętą, czy też same msze święte, nie rozwiązywały moich problemów. Miałam wrażenie, że w momencie, kiedy zaczęłam chodzić coraz częściej i kiedy zaczęło mi się to podobać, moje problemy zaczęły się piętrzyć, jakby wszystko próbowało sprawić to, żebym się załamała i żebym przestała chodzić na mszę. A mimo to skądś czerpałam siły. Skądś miałam poczucie spokoju, poczucie tego, że wszystko się jakoś ułoży, że wszystko się jakoś rozwiąże. W dodatku w moim życiu zaczęły pojawiać się różnego rodzaju propozycje fantastycznych przygód, których, no nie będę ukrywać, jeszcze dwa lata wcześniej w życiu bym się nie podjęła, bo bym się bała wszelkiego rodzaju ryzyka. A dzięki mszom świętym miałam odwagę, chęć, zaangażowanie, zapał oraz pewność, że mimo najdziwniejszych przygód nic mi się złego nie stanie, a jeżeli stanie nawet mi się coś, co nie będzie po mojej myśli, to że wszystko będzie w zgodzie z wolą Bożą. Ja wiem, że dla Was może brzmieć to trywialnie, ale tak właśnie czułam. I później, właśnie po dwóch i pół roku, w moim życiu pojawił się bardzo, bardzo trudny okres. I muszę Wam przyznać z całkowitą szczerością, że to właśnie dzięki mszy świętej tak naprawdę przetrwałam ten ciężki czas w moim życiu i miałam siłę do tego, żeby po prostu wstać i walczyć o swoje, wstać i walczyć o swoich bliskich i układać swoje życie mimo wszystko, mimo trudności, mimo tego, że wiele rzeczy mi się zawaliło, mimo to, że straciłam wiele bliskich mi osób. I właśnie tym jest dla mnie msza święta. Jest codziennością, jest paliwem, jest siłą, pewnością. I proszę, nie traktujcie mszy jako swego rodzaju magiczną różdżkę, jako kasetę do spełnienia magicznych życzeń, ani żadnego rodzaju inny sposób trywialny. To jest po prostu nawiązywanie czystej i szczerej przyjaźni z Panem Bogiem. I później, kiedy ta przyjaźń naprawdę ulega takiemu zawiązaniu, kiedy staje się coraz bliższa, coraz głębsza, to potem wy naprawdę macie ochotę chodzić na mszę, po prostu jak na spotkania z najlepszym przyjacielem i właśnie coś takiego czuję dzisiaj. W tej chwili jestem na takim etapie swojego życia, że niestety nie mogę chodzić codziennie na mszę, nie mam do tego warunków. Mam nadzieję, że ten etap jest przejściowy i że bardzo, bardzo szybko się skończy, bo nie mogę ukrywać, że bardzo mi tego brakuje. I każdego rodzaju propozycje, czy też okazji do tego, żeby pójść w tygodniu na mszę, traktuję jak coś niesamowitego, jak takie moje małe święto.
I jeżeli macie w swoim życiu trudny okres, jeżeli nie rozumiecie pewnych spraw, jeżeli macie jakieś problemy, to naprawdę udajcie się na mszę świętą. Nie musicie od razu się deklarować, że będziecie chodzić przez <laughs> pięć lat codziennie, bo jest to swego rodzaju szaleństwo. Musicie najpierw to poczuć. Możecie pójść raz w tygodniu, okazjonalnie, kiedy tego potrzebujecie. Możecie sobie powiedzieć, że postaracie się na przykład we wtorki, czwartki dodatkowo chodzić na mszę świętą, czy choćby w piątki, z racji tego, że jest to dzień śmierci Pana Jezusa. Spróbujcie postawić sobie jakieś takie bardzo nie ciężkie, ale pewnego rodzaju postanowienie, które będzie dla Was wyrzeczeniem i zobaczcie, czy coś Wam to przyniesie. Znam osoby, które są fantastycznymi ludźmi, super katolikami, którzy chodzą tylko i wyłącznie w niedzielę na mszę świętą i uważają, że to jest dla nich odpowiednia ilość i dawka. I tutaj każdy musi rozsądzić w swoim sumieniu, w swoim sercu, czego tak naprawdę potrzebuje. Ja co prawda będę Was zachęcać, żebyście jak najczęściej chodzili do kościoła i tutaj mi nie chodzi o wszelkiego rodzaju nawet ludzi, o wspólnoty, o księży, bo to jest ważne, w szczególności na początku, bo to też potrafi nas motywować do pójścia, ale właśnie chodzi mi o relacje, relacje z Panem Bogiem i myślę, że to da Wam bardzo, bardzo dużo i też pozwoli na wiele spraw spojrzeć z zupełnie innej perspektywy. Mam nadzieję, że ten film przypadł Wam do gustu. Napiszcie mi, co Wy sądzicie na temat chodzenia na mszę święte w tygodniu. Czy podjęlibyście się takiego postanowienia, żeby chodzić codziennie? Czy też uważacie mnie za lekko szaloną? Jestem naprawdę ciekawa Waszej opinii. Zachęcam Was do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Widzimy się jutro. Trzymajcie się. Cześć!